Hej, witajcie, z strony mister Filippas i słuchajcie, dzisiaj będziemy oglądać moje stare filmiki na YouTube. O Jezu, sobie wyobrażam po prostu, jak będę musiał... O, o Jezu. Zawsze największym problemem było to, to dla mnie, jak po prostu moi znajomi oglądali moje stare filmiki na YouTube i to było po prostu straszne, straszne wstyd i słuchali wtedy takiego hej, z tej strony mister Filipas. No po prostu nie mogę. Ogólnie mam parę filmików, które mogą wszyscy zobaczyć. Yy, tam jeszcze jak nie miałem mutacji, ale mam parę filmików, które są absurdalnie zakryte, więc ogólnie beka z rudego ciula, naprawdę. Na początku pokażę takie naj, naj, najsłabsze, a później pokażę taki absolutny hit, absolutną, absurdalną bzdurę. Jak miałem jeszcze długie włosy, już byłem po mutacji, ale miałem długie włosy i to była absurdalna bzdura, bo to co ja mówiłem, to był po prostu kosmos. Boję się tego. Dobra, i mam już tutaj filmiki, które są niedostępne dla większości, bo są niepubliczne. Ła, dobra, pokażmy coś takiego lightowego, nie? Let's play Minecraft. O! Zwiedzanie serwera World of Crafters. Dobra, zobaczmy sobie.
Wildcraft.
A Wildcraft.
Jest ze mną. Um,
Chwila, moment, ja mówiłem do kogoś, szeptem do kogoś, kto do mnie podszedł obok. W trakcie nagrywania ktoś mi podszedł i ja szeptem do tej osoby mówiłem, zamiast wyłączyć nagrywanie i nagrać to od nowa. Lecimy dalej. Zobaczmy, zobaczmy, co jest tutaj. E, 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 e. O, to już, to już jest sprzed trzech lat, więc nie tak bardzo stare.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mister Filipasem i serwer Minecraft, który się nazywa Horsecraft.
Ta jakość mikrofonu.
Tak, jest to serwer survival, na którym większość rzeczy robimy
Nie. Nie, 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 nie Horsecraft. Nie, nie, nie. Horsecraft. Gramy dziś na Horsecrafcie. Nie, nie, ale coś, coś sprzed mutacji. To sprzed mutacji trzeba dać, trzeba dać. O, tak. Z Samotnego Wzgórza. To była, to była moja seria. Jak nagrywałem Minecrafta, to jest seria sprzed pięciu lat z Samotnego Wzgórza, więc dobra. Albo nie, nie, prolog. Prolog do Samotnego Wzgórza.
Cześć, tu mister Filipasem.
Cześć!
Postanowiłem rozpocząć nową serię z samotnego wzgórza.
Tu mister Filipas M, bo jeszcze kiedyś miałem taką, takie M po nazwie i to po prostu, po prostu, po co to było w ogóle, nie?
Zrespawniłem się tutaj, więc postanowiłem, że tak nazwę e, nasz let's play. To jest prolog, na początku nic nie będę robił.
Co tak, co tak brzęczy w ogóle w tle, że, że w ogóle nic nie słychać, tylko coś brzęczy w tle. Co to jest w ogóle?
Nasz let's play.
Let's Play, właśnie, bo wtedy był J J Joker i wtedy on robił Let's Play i wtedy był Let's Play i tam J J Joker, coś tam, ale gimby nie znają. <laughs> Ja pierdzielę, co to jest?
Co tydzień filmiki. Dobra, i teraz absolutna miazga. Największy filmik, którego się najbardziej, najbardziej, najbardziej wstydzę kiedykolwiek w mojej, że tak powiem, karierze YouTube'owej. To jest najgorszy filmik, e, jaki chyba powstał z mojej ręki. Fuu, fu, fu, fu. Dobra, to teraz uważajcie. O, mam filmik z Multim na moim kanale. E. Dobra. I will be back soon. Ale to jest filmik po polsku, tylko że nie wiem, nie wiem dlaczego go nazwałem po angielsku. Miałem wtedy długie włosy. To jest filmik sprzed dwóch lat. I że pomyśleć, że dwa lata temu byłem totalnym debilem, jeszcze większym niż teraz.
Siemano wam wszystkim, z tej strony mister Filipas i to jest taki vlog informacyjny, w sumie to nawet nie, inform-, nie vlog, ale e, chcę wam powiedzieć, że po prostu nie, nie oglądam kanału co do tej pory na YouTubie.
Dacie głowę, że ja kiedyś tak wyglądałem? Bo wyobrażacie sobie, że ja kiedyś tak właśnie wyglądałem? Przecież to...
Będę wrzucał materiały, po prostu mam teraz taki stres.
To, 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 to...
Dlatego
Stresu. Czym?
dajcie subskrypcję, jeżeli chcecie, po prostu, jeżeli czekacie, e, jeżeli po prostu czekacie moich materiałów, jeżeli subskrybujecie, po prostu, no bo to robicie, tak, to dlatego
Czym? A, no tak. Egzamin gimnazjalny miałeś wtedy. No przecież! To jest straszne! Ale jak ja wyglądałem i te zęby! Żółte...
dajcie subskrypcję.
Yy, coś tam na, na, a, o Boże. Przez pół filmu mówię, że y, a y, nie, nie wiem w ogóle, co chcę powiedzieć. Jakbym chciał tego posłuchać dalej, bym się chyba nie dowiedział. I, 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 i jeszcze jak ja wyglądałem, te długie włosy, krzy, krzywe zęby to jeszcze kij, że żółte. Y. I pomyślcie sobie, że ja w tamtym czasie miałem dziewczynę, nie? Rudy i dziewczyna. Nie, ale poważnie mówię. Ale wiecie co, to była dla mnie wtedy taka bardzo smutna chwila i bardzo, bardzo nie chciałem znikać z tego YouTube'a i faktycznie traktowałem to bardzo poważnie i wtedy jak miałem chyba pięćset między tysiącem subskrypcji, to było dla mnie takie no w miarę ważne, tak? I no nie śmiali się ze mnie w szkole i w ogóle, <laughs> znaczy nie dziwię się, jak wyglądałem tak jak wtedy, no ale no wiecie, no to, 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 to była moja pasja, tak jak jest teraz, tylko że wtedy byłem cholernie zapatrzony w to. A mówię, YouTube to jest super sprawa, więc no. E, to by było na tyle, zobaczyliście moje filmiki, których nie chciałem, żeby w ogóle ktokolwiek oglądał, ale obejrzeliście. <laughs> No i co? No i to by było na tyle, moi drodzy. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, bo mam naprawdę dużo takich filmików jeszcze, których nie chciałbym nikomu pokazać, naprawdę komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Dużo lajków, to będzie następny filmik, więc łapkujcie w górę, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku. I ogólnie planuję wrzucać często filmiki, tak nie to tak jak wtedy. Ogólnie będą często filmiki, więc ogólnie łapkujcie filmik, polecajcie znajomym, więc dobra, na razie trzymaj się, cześć, pa, jo, jo, jo.
Do you love me? Do you need me? Do you want me?